Dzień dobry Państwu, nazywam się Elżbieta Wojtczak i całe moje dorosłe życie jestem związana z komunikacją marketingową. Od ponad 23 lat zarządzam agencją reklamową, agencją komunikacji marketingowej Communication Unlimited. Chciałam opowiedzieć, jak według mnie, a mam nadzieję, że po prezentacji również według Państwa będzie wyglądał marketing kapitalizmu XXI wieku. Nad Europą, a w zasadzie nie tylko nad Europą, wisi groźba populizmu. Zagrożona jest cała zachodnia demokracja i nie dotyczy to tylko Europy. W USA trwają zamieszki. Oczywiście katalizatorem są zamieszki na tle rasowym, ale młodzi ludzie, którzy w tej chwili kilka dni temu zniszczyli biura Microsoftu, niekoniecznie robią to z powodu koloru skóry. Jak powiedział biały student jednego z prestiżowych uniwersytetów amerykańskich, jestem z tymi, którzy rozbijają szyby korporacji. Bo strach może być jedynym powodem, dla którego firmy zaczną się zmieniać. W wyniku ruchów populistycznych dochodzą do głosu partie rozdające pieniądze. Na to liberałowie odpowiadają. To zrujnuje gospodarkę. Tylko niewidzialna ręka rynku. Ale my już wiemy, że niewidzialna ręka rynku nie troszczy się o wszystkich. Kilka lat temu Thomas Piketty napisał książkę Kapitał w XXI wieku. Książka ponad 700 stron, podręcznik ekonomiczny, pełen wykresów, analiz, rozszedł się w ponad 3 milionach egzemplarzy. Financial Times określił tę publikację publikacją roku. Guardian poszedł dalej i powiedział, że to jest publikacja dekady, a amerykański Time umieścił Piketty na liście 100 najbardziej wpływowych ludzi. Znalazł się tam w dosyć dobrym, choć eklektycznym towarzystwie papieża Franciszka i Bjork. Piketty w czasie ponad dekady badań zgromadził gigantyczną bazę wiedzy na temat struktury nierówności w dochodach mieszkańców Europy i Europy Zachodniej i USA. Z tej analizy wynika, że nierówności między bogatymi a biednymi będą się pogłębiały. A to z kolei doprowadziło go do postulatu, że należy wprowadzić podatek od kapitału, czyli trzeba tak naprawdę opodatkować najbogatszych. Czyli z jednej strony populizm, z drugiej strony podatki, ale jest też inna droga. I my, albo nasi rodzice wychowani w komunizmie, nie powinniśmy wierzyć, że podatki i zrównanie wynagrodzeń jest rzeczywiście rozwiązaniem. Czasem opatrzność, los zsyła nam kompletnie nieprzewidziane sytuacje, które mogą zdeterminować nasze dalsze działania.
W marcu 20 roku stary świat się skończył. W Polsce był to 13 marca, piątek, kiedy ostatni raz przed lockdownem byliśmy w biurach. Do tego czasu firmy nastawione były przede wszystkim na przynoszenie zysku udziałowcom. Niektóre, te bardziej poprawne politycznie, zajmowały się też CSR-em. Wpisane miały w misję odpowiedzialność, troskę o ekologię, o diversity. I COVID stał się tak naprawdę katalizatorem zmian. Przestraszyliśmy się, prawda? W obliczu kryzysu firmy natychmiast uruchomiły programy pomagania i dzielenia się z innymi. I wszyscy, prawie wszyscy, niezależnie od tego, co mają wpisane w misję, chcą być odpowiedzialni. Pamiętajmy, że po COVID-zie problemy świata nie znikną. Bezrobocie będzie istotnym bardzo elementem. Lęk przed utratą pracy, brak poczucia bezpieczeństwa w każdym z nas. Rynek pracodawcy. To pracodawcy będą mówili, jak i na jakich zasadach będą nas zatrudniali. Prawdopodobnie nastąpi druga fala COVID-u. Problem emigrantów będzie istotniejszy niż kiedykolwiek przedtem. A jeszcze, chyba najważniejsze dla nas wszystkich zagadnienie, czyli nasza ziemia, zanieczyszczone środowisko, zmiana klimatu. I co dalej? Czy na tych lękach, takich fundamentalnych lękach o zaspokojenie podstawowych potrzeb rozwiną się ruchy populistyczne? Czy może nastąpi renesans, powrót do korzeni kapitalizmu i budowa nowego, lepszego świata? Chciałam przypomnieć tym z Państwa, którzy nie mieli dobrych nauczycieli historii, humanizm, renesans, odrodzenie, XV wiek we Włoszech był pojmowany jako rzeczywiście przywrócenie ideałów republiki, cnót obywatelskich, wzorców wychowania, uformowania moralnego, ale też harmonijnego rozwoju ludzkich zdolności. Ale był to przede wszystkim budowany fundamentalne instytucje kapitalizmu. To był czas, kiedy rzeczywiście kapitalizm powstawał, odrzucany był feudalizm i powstawała nowa, nowa wartość. I jeżeli, a zachęcam do przypomnienia, ten XV-XVI wiek, Włochy były wtedy o 200 lat przed swoimi sąsiadami. Naprawdę to był zupełnie nie, to była wyspa oaza na świecie. Chciałam pokazać Państwu dwie prace. Ta po lewej, Dawid Donatellego, to praca, która powstała w tym czasie, w XV wieku we Włoszech. Praca po prawej stronie powstała w Niemczech, też przez uznanego artystę została stworzona również w tym samym czasie. Zobaczcie, jaka kolosalna różnica między tymi pracami. Popatrzcie, co renesans dał światu i co może dać światu ponownie.
I być może zastanawiacie się Państwo, dlaczego na konferencji marketingowej mówię o rzeczach, które nie do końca dotyczą marketingu. Mówię o populizmie, mówię o podatkach, mówię o zmianie świata. Mówię o tym dlatego, że musimy pamiętać i wierzę w to, naprawdę w to wierzę, że marketing ma ogromną siłę zmieniania świata i kształtowania nawyków. To od nas, marketerów, zależy, jak będzie wyglądał nie tylko marketing, ale jak będzie wyglądał kapitalizm XXI wieku. To wykres z jednego z ostatnich opracowań McKinsey'a na temat tego, jak będą wyglądały organizacje postpandemiczne. W środku są trzy kluczowe wartości. Cel, wartości i kultura. Na tych trzech wartościach będą budowane nowe organizacje, organizacje postpandemiczne. Bo marki nie mogą być nakierowane tylko i wyłącznie na zysk, na robienie pieniędzy. Marki powinny mieć na celu znacznie więcej, powinny się kierować wartościami, budowaniem wartości w kontekście zarówno biznesowym, bo biznes jest bardzo ważny i zarabianie pieniędzy jest bardzo ważne, ale również w kontekście całego społecznego otoczenia. Dzięki takiemu myśleniu, dzięki takim działaniom sama marka zyskuje na wartości. My w firmie nazywamy takie marki value brand albo marki wartości. COVID przyspieszył wszystkie w zasadzie procesy, które się działy. Kończy się czysto transakcyjny biznes. Zysk będzie zawsze bardzo ważny, ale przestaje być jedynym kryterium. Wzrasta rola wizerunku marki, marki, która myśli o innych. Zaczynamy kupować od tych marek i zaczniemy kupować od tych marek, które mają wyższy cel, od value brands. Wartość dla udziałowców nie będzie już wszystkim, czego oczekujemy od firmy. Oczywiście ważna jest korzyść, jaką marka przynosi udziałowcom, pracownikom, klientom, ale kluczową historią będzie to, czy marka przynosi również wartość całej społeczności. Będą liczyły się marki, które zmieniają świat na lepszy i które poprawiają jakość życia ludzi i społeczności. Czyli chcemy value brands. We wrześniu ubiegłego roku, czyli jeszcze przed pandemią, jeszcze przed COVID-em, firma Strawberry Frogs w Ameryce przeprowadziła duże badanie, pytając konsumentów, jak oceniają i co dla nich znaczy marka zaangażowana, czyli to, co nazywam value brands. I respondenci, duża grupa, ponad 6 tysięcy osób odpowiedziało, że są cztery elementy, które kształtują, powodują, że marka jest zaangażowana, że marka jest value brand. To jest, czy marka jest zaangażowana w zmienianie świata na lepszy, czy benefity płynące z marki dotyczą zarówno udziałowców, jak i społeczności, czy marka ma wyższy cel niż tylko zarabianie pieniędzy i czy marka prowadzi działania, akcje mające na celu poprawę jakości życia ludzi i społeczności.
Coraz więcej konsumentów uważa, że zaangażowane marki są to jedna z istotnych czynników przy zakupie produktu. Jeżeli popatrzycie na ten wykres, to jest dalszy ciąg tego badania, o którym mówiłam, na 6 tysiącach ludzi. Widzimy, że marki te w kolorze czerwonym to są marki zaangażowane, value brands. One są co najmniej dwa razy bardziej wartościowe dla konsumentów, bo to konsumenci mówią, poleciłbym tę markę innym dwa razy częściej, kupiłbym tę markę lub usługę. Chciałbym pracować w takiej firmie. A także, to też jest bardzo istotne, bo każdemu mogą się zdarzyć wpadki, będę z taką marką, nawet jeżeli ona będzie miała trudny czas. Czyli zaangażowanie, budowanie value brands jest świetne dla biznesu. Co się wydarzyło przez ostatnie 3 miesiące? Miejcie proszę w głowie populizm, Piketty, COVID jako katalizator zmian. I to, że tak naprawdę musimy się przestraszyć, żeby zacząć się zmieniać. Chciałabym pokazać kilka case'ów, które nasza agencja zrealizowała dla naszych partnerów, których wspieraliśmy w czynieniu świata choć trochę lepszym. USP Zdrowie zapytało ponad 500 placówek w całej Polsce, czego potrzebują w czasie COVID-u. I dla każdej z tych 500 placówek dostała zaspokojone bardzo konkretne potrzeby. Warsaw Genomics, firma, która zajmowała się badaniami genetycznymi pod kątem obciążenia onkologicznego. W ciągu 2 tygodni uruchomiła możliwość realizacji testów w kierunku SARS i w tej chwili wykonała już ponad 100 tysięcy testów. Do tego, to jest ten slajd, który Państwo widzicie poniżej, ponad 20 firm zgłosiło się spontanicznie, żeby wspierać te badania i zainwestowało duże pieniądze w realizację badań. Invest Comfort, fantastyczny deweloper z Wybrzeża. Zachęcam Państwa, cudowne inwestycje, piękna inwestycja jako second home. I pomyśleli o tym, że trzeba myśleć o tym, co tu i teraz, ale też trzeba myśleć o jutrze. I stworzyli program Dziś dla Jutra, który pomaga najbardziej potrzebującym. Pomaga oczywiście szpitalom, ale też pomaga domom dziecka, hospicjom. Blue City, centrum handlowe mieszczące się na Ochocie w Warszawie. Blisko 30% stanowią tam seniorzy na Ochocie. Wielu z nich jest samotnych, schorowanych. Blue City zamówiło u swojego najemcy poprawki krawieckie, maseczki specjalne dla starszych osób. Orkla Care, producent między innymi fantastycznego kosmetyku do pielęgnacji zniszczonych rąk, przekazał szpitalom BioOil, żeby zadbać o ręce lekarzy i pielęgniarek.
Suzuki. Suzuki przekazało samochody lekarzom, żeby mogli nie korzystać z transportu miejskiego, tylko w sposób bezpieczny dojeżdżać do pracy. Później akcja rozszerzyła się na pielęgniarki i na ratowników medycznych. I Communication Unlimited, czyli moja firma. Postanowiliśmy zaopiekować się i wesprzeć szpital jednoimienny Czerniakowski na Solcu, szpital Czerniakowski po to, żeby również tam wesprzeć personel medyczny. Szpital, który nie jest szpitalem jednoimiennym, w związku z tym szpital, który musiał przejąć istotną część chorych z reszty miasta, bo szpitale zostały zamknięte te dla osób zakażonych COVID-em. Zorganizowaliśmy zbiórkę, zebraliśmy pieniądze, za które można kupić środki ochrony, ale również kupiliśmy walkie-talkie. Walkie-talkie, dzięki którym ułatwiliśmy życie pielęgniarek. Pielęgniarki nie musiały już za każdym razem, żeby skontaktować się z pacjentem, przebierać się w niewygodne ubranie ochronne, tylko po prostu przy prostszych rzeczach mogły porozmawiać przez walkie-talkie. Myślę, że korzyści, które przynoszą value brand, są niepodważalne. Tak? Budujemy pozytywny wizerunek, mamy dobry wpływ na społeczeństwo, wyróżniamy markę na tle innych, ludzie, konsumenci stają się lojalni, ale przede wszystkim sprzedaż. Marki zaangażowane sprzedają się lepiej. Przed światem, to znaczy przed nami, stoi wiele wyzwań. I pandemia udowodniła nam, że mamy jedną tylko planetę. I mam nadzieję, że wszyscy zrozumieliśmy lekcję covidową, bo opatrzność nie da nam drugiej szansy. Chciałam opowiedzieć o programie, który powstał u nas w firmie, w naszej agencji jeszcze przed COVID-em. Dlatego, że my nie możemy myśleć tylko i wyłącznie o naszej firmie, naszym mieście, naszym kraju, czy nawet Europie. Musimy myśleć o całym świecie. Stworzyliśmy program CEO for Africa, którego celem jest niesienie pomocy w Afryce. Chodzi o to, żeby przede wszystkim pomóc dziewczętom, młodym kobietom, które dopiero wchodzą w dorosłe życie, otworzyć przed nimi nowe możliwości i dać im szansę nauki. To jest taki krąg pomagania, to znaczy zamówiliśmy w Ganie torby. Torby w tradycyjnym ganijskim wzorze kente, każdy kolor ma znaczenie. Te torby powstają w warsztatach krawieckich, dają dzięki temu pracę kobietom, ale również uczą się młode dziewczyny, jak szyć. Później znajdujemy osoby, które są gotowe ufundować stypendium, roczne stypendium dla jednej dziewczynki, dla jednej młodej kobiety, takiej, która jest albo uzdolniona, albo pracowita i rzeczywiście pokazała swoim dotychczasowym funkcjonowaniem, że warto w nią zainwestować. Osoba, która ufunduje stypendium, w nagrodę jako certyfikat dostaje taką torbę.
A my zamawiamy kolejną torbę dla kolejnej młodej kobiety. Pamiętajmy, że stypendia pozwalają na dalszą edukację i dają szansę na lepsze życie, a dzięki temu kraj, w którym dana osoba żyje, też ma szansę na rozwój. Więc jeżeli dla kogoś z Państwa ta opowieść o torbach zabrzmiała zbyt marketingowo, to chciałam potwierdzić. Tak, promuję w ten sposób również swoją firmę. I nie ma w tym nic złego, bo program CEO for Africa daje młodym kobietom szansę na lepsze życie. Lepsze życie to znaczy lepszy wkład w gospodarkę, to znaczy lepszy kraj. Marketing ma ogromną siłę i to od nas zależy wybór. I jak wyobrażam sobie kapitalizm XXI wieku? Na pewno nie jako kraj, który płaci wysokie, w którym mieszkańcy obciążeni są wysokimi podatkami. Na pewno nie kraj spolaryzowany, nie kraj populizmu. Na pewno nie walki na ulicach, ale budowanie wspólnoty firm i marek wartości, które zmieniają świat na lepszy. I do budowania takiego świata Państwa zapraszam. Dziękuję.